Hejka! Na moim kanale Gotuj z Maszką. Dzisiaj będziemy robić takie zrazy. Do farszu smażymy cebulkę. Jak troszeczkę się usmaży cebulka, wtedy dodajemy grzybki. I grzybki z cebulką już nasze usmażone. Cebulka z grzybkami jest usmażona. Tu jest przygotowany miód z musztardą i papryka. Będziemy robić zrazy z papryką i cebulka z grzybkami. Teraz tak, solimy. Dodajemy pieprz. Smarujemy. Mięsko jest z karkówki, tak? Odbiłam. Dajemy łyżkę taką porządną i papryczkę. I zawijamy. Ładnie zawijamy do środeczka. I proszę bardzo, mamy taki oto duży zrazik. Następne tak samo. Sól, pieprz, musztarda z miodem. Ładnie rozsmarować. I pokażę Wam w tą stronę. Tak, do środka. I proszę bardzo. I mamy zrazika. Cienkie plastry i duże. Sól, pieprz i papryka. I zawijamy.
I proszę bardzo. Zraziki już są zawinięte. Następnie robimy ich w mąkę i robimy kształt, przyciskamy. I będziemy troszeczkę podsmażać. Widzicie? I takie my będziemy robić zrazy. Wszystkie w mąkę. Troszeczkę ich podsmażamy. Przyciskamy w tej mące. I wtedy nie trzeba żadnych wykałaczków. Takim sposobem wstawimy do smażenia. Zrazy robię duże. Mamy już trzy. Patelnia nagrzana, dlatego już wstawiam. I wszystkie po kolei obsmażamy z każdej strony. I zanim te będą się smażyć, my obtaczamy następne, przygotujemy sobie do smażenia. Mamy takie słoik, duże i bardzo dobre. I proszę bardzo, wszystkie przygotowane do smażenia. Nasze zraziki już obsmażone i będziemy wyjmować.
Mam następne zraziki do smażenia. A te już mamy tutaj w garnuszku. Teraz my zalewamy gorącą wodą czajniczka. I do tego ja zawsze daję marchewkę. Taką marcheweczkę daję. Tak grubsza, to takimi kawałeczkami. No proszę. Sos to trzeba dać taką rosołową, zawsze też daję, tylko wołową, tak? Jak najbardziej będzie wołowa. Nasze zraziki już zaczynają się gotować do godzinki czasu, dlatego że są mięsko z karkówki i będzie bardzo szybko kruche i smaczne, także próbujcie. I proszę zobaczyć, jakie wyszły nam śliczne zrazy. Gotowałam ich godziny czasu. Są duże, piękne. Proszę próbować z mojego przepisu Gotuj z Maszką.